Szanowni Państwo, z uśmiechem na ustach i niemalże z entuzjazmem, jeśli nie powiedzieć z piosenką na ustach, rozpoczynam dzisiejszą rozmowę Salespresso. A dlaczego z uśmiechem na ustach i z entuzjazmem i z pełnym zaangażowaniem? Otóż dlatego, że moim gościem jest dziś Marcin Kwiatkowski.
Dzień dobry.
Dlaczego taki entuzjazm towarzyszy mi przy tej rozmowie? Między innymi dlatego, że kolega Marcin Kwiatkowski jest naszym najlepszym sprzedawcą w roku 23, oczywiście, nie było, żeby nie było, że 24 też. Jest naszym asem. W związku z tym, Marcin, prawie że na deser cię mam, bo jeszcze mam parę rozmów, ale pomyślałem sobie, że z tobą to będzie na pewno giga rozmowa.
Też prawie robi wielką różnicę, jak to mamy.
To prawda. To akurat prawda, ale sam przyznasz, że to rozpoczęcie było dobre, takie wspierające, myślę, że gloryfikujące mojego gościa, czyli ciebie.
Słuchaj, bardzo ci dziękuję za takie wprowadzenie. Nie wiem, czy się mogę zrewanżować, ale to wynika tylko i wyłącznie z tego, że jestem wbrew pozorom sporym introwertykiem i chowam mój entuzjazm.
Yeah. Zająłem numer 2 miejsce, żeby była jasność w naszym rankingu sprzedażowym. Dobrze. Ale żeby ci było trudniej w związku z tym, albo raczej żeby to był lepszy kontrast, to należy sobie jasno i wyraźnie powiedzieć, że nawet najlepszy sprzedawca w Sandlerze posiada fakapy sprzedażowe. A nawet można by zaryzykować taką tezę, że czym więcej sprzedaje, tym ma więcej akcji sprzedażowych, tym ma więcej fakapów niż ktoś, kto tej sprzedaży ma mniej. To jest dobra korelacja?
Wiesz co, nie wiem, bo jak się zastanawiałem nad <laughs> tematem dzisiejszej naszej rozmowy, no to tak sobie pomyślałem, przecież ja pracuję z Sandlerem, przeczytałem wszystkie nasze książki, łącznie z twoją książką antysprzedaży, więc po prostu nie popełniam fuck-upów, bo wszystko wdrożyłem w praktykę. A tak poważnie mówiąc, no to oczywiście to jest ściśle powiązane z naszym zawodem. No nie da się pracować w sprzedaży nie mając fuck-upów i rzeczywiście gdzieś tam przygotowując się do tego naszego spotkania, ja sobie też odsłuchałem te odcinki, które już są dostępne, no i to jest tak, że pod każdym mogę się podpisać, w sensie te fuck-upy są powtarzalne i wszyscy robimy bardzo podobne.
Tak. No dobra, ale żeby nie gadać a zacząć wejść w szczegóły, wchodzić w szczegóły, to mój drogi Marcinie, chciałem cię poprosić o taką delikatną wiwisekcję dotyczącą twoich, no właśnie jakiegoś fuck-upu, który według ciebie, no oczywiście może być z dydaktycznego punktu widzenia ciekawy dla nas wszystkich, ale naprawdę był jakoś ważny dla ciebie, nie wiem, spowodował jakieś, nie chcę powiedzieć jakąś totalną destrukcję w twoim pipeline, ale jednak jakoś był znaczący.
Mhm.
Wiesz, no, jak powiedziałem, przejrzałem sobie wcześniej te odcinki, które już są i to mi trochę ograniczyło wybór, bo nie chcę mówić o czymś, co już się pojawiło.
No tak.
Ale myślę, że jest jeszcze jedna taka grupa, która chyba nie była poruszana, a mnie często sprawia i sprawia cały czas problem. I to jest bardziej taki mindsetowy fuck up, czyli to, że my jednak wchodzimy na spotkania z klientami, czy kontaktujemy się z klientami, mając pewne założenia. I tak jak wspomniałeś o tym, że duża ilość akcji sprzedażowych powoduje, że tych fuck-upów się pojawia więcej, to właśnie też ta duża ilość akcji sprzedażowych, duża ilość interakcji z klientami, to my, że znamy swoich klientów, znamy ich profile, powoduje, że niestety sobie nadbudowujemy w głowie już pewne założenia.
Okej.
Czyli inaczej mówiąc, upraszczając, idąc do klienta z danej branży, o danej wielkości, do danego stanowiska, to my już trochę wiemy, czego on będzie potrzebował i trochę się oddalamy od tego, co ja też tak żartobliwie powiedziałem, że przecież wszystkie książki Sandlera znamy, więc nie popełniamy błędów, ale jednak gdzieś tam, nie wiem, czy to jest bardziej podświadome, czy to jest bardziej nawykowe, no zapominamy o tym, że naszą rolą jest porozmawiać o tym bólu i trochę go podiagnozować, a nie zakładać już, że z góry my wiemy, co go boli. I tutaj jest kilka aspektów w ogóle, jeżeli mamy rozmawiać o tych fuck-upach i mamy kilka odcinków, więc pewnie zdążymy. Bo pierwszy to jest to, że ja czasami po prostu nie doszacowuję klienta. Ja miałem kilka takich sytuacji, kiedy patrząc na skalę, na rozmiar, na wielkość, na branżę, na dotychczasowe praktyki tego klienta, założyłem, że on więcej pieniędzy nie wyda, tak to oczywiście powiedzmy w cudzysłowie, ale że po prostu nie zdecyduje się na bardziej na przykład kompleksowe rozwiązanie, na bardziej takie podejście, gdzie nam zaufa i posłucha, jakie mamy pomysły.
Tak.
No i czasami to się udawało, a czasami się kończyło tak, że przegrywaliśmy, bo właśnie ktoś przyszedł bez tych założeń, tak? Czyli nie nakładał jakiejś maski na tego klienta, na jakiegoś filtra i zaoferował coś, co nam się wydawało, że po prostu nie przejdzie u tego klienta, a właśnie klient docenił to, że ktoś podszedł szerzej do tematu. I kilka razy taką sytuację miałem i mam też wrażenie, bo oczywiście mówimy o swoich osobistych, ale też poza tym, że my w Sandlerze sprzedajemy, to też im więcej sprzedamy, tym więcej mamy pracy warsztatowej, szkoleniowej i ja dość dużo pracuję właśnie z ludźmi, którzy popełniają dokładnie ten sam błąd, czyli idą z jakimś założeniem do klienta, a przez to nie przyglądają się szerzej tej sytuacji, nie są otwarci po prostu.
Ale dobrze, ale poczekaj, czy to znaczy, że nie dopytują, nie proponują niczego, czy jakby nie odważają się pójść szerzej, czy po prostu nawet nie sprawdzają?
Nie sprawdzają. Powiem Ci na taki przykład chyba z przedwczoraj, jak na jednym szkoleniu rozmawialiśmy i człowiek mówi, mam takiego klienta, Tam on znowu do nas wysłał zapytanie, czy tam się skontaktował. No i my byśmy to w ogóle najchętniej zaproponowali coś takiego, ale przecież on się na to nie zdecyduje. No i pytanie jest, a skąd o tym wiesz, tak? I to są te właśnie nasze założenia.
Tak.
No i one niestety się przebijają gdzieś, tak? No jak na pytanie, skąd o tym wiesz, to oczywiście spróbował odpowiedzieć, no bo przecież go znamy, tak? No ale to go spytaj, no najwyżej ci powie, że to za szeroko idziemy, tak, panie Darku. Ale właśnie często nie pytamy i później się okazuje, że my, to właśnie to jest też ciekawy case, bo on dotyczy już obecnych klientów, czyli my, bo przy nowych już robimy te założenia, a przy obecnych, no to już przez pryzmat wręcz doświadczenia pracy z tobą, ja już wiem, jak ty się zachowasz. Oczywiście wiem.
Ale masz na przykład poczucie takie, że sam na przykład jak się potem zastanowiłeś albo na przykład przegadałeś z klientem, to się okazało, że on by zapłacił więcej, wziął więcej, czy to jakby... No bo wiesz, to są tylko znowu z kolei założenia, czasami nieweryfikowalne, czy on by tak naprawdę był w stanie więcej, czy nie byłby w stanie więcej.
Mhm.
To, co mogę powiedzieć, to na pewno nie zaproponowałem mu więcej, ale czy on by realnie ewentualnie, wiesz, łyknął, czy nie łyknął.
Mhm. No ale tego, no właśnie cały myk polega na tym, że tego nie wiesz, dopóki nie zweryfikujesz.
No teraz nie, ale może jak pracujesz z klientem i masz już jakiś poziom, wiesz, takiego bliskości czy otwartości, to może, albo wiesz, to mógłbyś jakoś to zweryfikować, nie?
Mhm. To znaczy ja tu widzę trzy poziomy, można powiedzieć, tej weryfikacji, trzy różne sytuacje, w tym jedna wcale nie jest weryfikacją. Pierwszy to taki, że weryfikujecie rynek, czyli ty idziesz z tym swoim jakimś założeniem i się trochę ograniczasz, a później ci klient mówi, że jednak dziękujemy, ale tego projektu nie zrobimy z tobą. Ty się pytasz dlaczego, a się dowiadujesz, że ktoś inny wszedł. I jak pogrzebiesz, to się okazuje, że wszedł właśnie, bo poszedł bez założeń i zaproponował coś, co z punktu widzenia klienta miało wartość, bo właśnie zarysował mu kilka innych problemów.
Mhm.
Drugi poziom weryfikacji to jest to, że często klient to weryfikuje, czyli mówimy, panie Darku, a może byśmy jeszcze o tym, o tym, o tym pomyśleli, bo my tu mamy problem i ty nagle robisz oczy o, to on jednak jest na to gotowy. A trzeci poziom to jest to, że nigdy tego nie zweryfikujesz, bo pamiętajmy, że i to jest też rzecz, o której pewnie dzisiaj i w kolejnych dniach sobie pogadamy, że jednak klient nie zawsze musi być też doskonałym diagnostą swojej sytuacji. Tak?
Tak.
Gdyby był tak samo dobry jak ty w obszarze, o który cię pyta, albo lepszy, to by cię nie pytał. A my często wychodzimy z założenia, że klient sam sobie zdiagnozuje, więc jak ja go o coś nie spytam, to on sam mi to dopowie. A często jest taka sytuacja, że ja mu nie zwrócę uwagi na pewne aspekty, on też na nie nie zwróci uwagi, bo nie wie w ogóle, że powinien. No i robimy jakiś ograniczony projekt. No i to jest de facto z punktu widzenia sprzedaży to jest nie najgorsza sytuacja, bo robimy przynajmniej to, z czym przyszliśmy, albo o co on spytał.
No dobra, ale wiesz co, jak mówimy o fuck-upach, to jestem ciekaw, czy ty diagnozujesz rzeczywiście jakąś sytuację, którą jest ściśle twoja, że masz poczucie, że kurde, zrobiłem założenie, wiem, że błędne założenie i w jakimś sensie na tym przegrałem.
Coś przegrałem.
Mhm. Znaczy.
Że na przykład, nie wiem, potem weszła moja konkurencja i nie wiem, dosprzedała mu coś, co ja mogłem też mu sprzedać, gdyby mi do głowy przyszło. Nie? Bo to jest taki dobry przykład na to, jak kurde, na ktoś mówi, Boże, przecież ja też to mam. A czemu nie proponowałeś? No bo wydawało mi się, kurde, że tego nie chcesz, prawda? Może tak być.
Mhm. To wiesz co, to jasne, że tak. Ja nawet pamiętam taki przypadek jeszcze przed Sandlerem, jak pracowałem w branży medycznej, czyli w branży prywatnych usług medycznych, gdzie mieliśmy klienta, który już po kilku latach współpracy okazywał się niedochodowy, ale był bardzo referencyjnym klientem i była taka sytuacja, że dział finansów przychodził i mówił: <laughs> ponegocjujcie, podwyższcie ceny, bo to się nie opłaca. My mówiliśmy, że nie możemy podnieść, bo on się na pewno na to nie zgodzi, a z drugiej strony jak się nie zgodzi, to go stracimy, a dla nas to jest klient referencyjny, który nam pozwala dotrzeć do innych klientów. I tego klienta straciliśmy ostatecznie, a straciliśmy dlatego, że weszła nasza konkurencja, bez tych właśnie założeń, że na pewno się nie zgodzą. Spytała klienta po prostu, czego on oczekuje. Klient powiedział, że on oczekuje tego, co ma wtedy u nas, ale więcej. Tamci powiedzieli, że no to nie ma problemu, <laughs> ale za to trzeba będzie więcej zapłacić. I to już nie wchodząc w konkretne liczby, ale konkurencja nam przejęła tego klienta za 2 razy wyższą stawkę. Bo właśnie nie zrobili założeń, tylko z otwartą głową spytali, czego on chce. I no, tu masz taki konkret.
No dobra, uwielbiam, uwielbiam takie wtopy, to są moje ulubione, właśnie takie trochę czytanie w myślach albo przejmowanie perspektywy klienta, jakby to była moja perspektywa, to szczególnie na przykład wtedy, kiedy, nie wiem, ja jako sprzedawca zarabiający, no nie wiem, jakąś średnią razy dwa, powiedzmy, czy ileś tam pieniędzy, a rozmawiam z klientem, który zarabia razy 100, prawda? Albo wielką organizacją zamożną. I mi się zawsze wydaje, że to, co dla mnie jest drogie, kompletnie nie musi być drogie dla mojego klienta, prawda?
Mhm.
I wtedy ja trochę tak jakby tą cenę, tak się w ogóle tak się z nią obawiam się tej ceny, trochę się z pewną nieśmiałością, a może tymczasem dla wielu ludzi to nie ma, nie tylko ludzie, instytucje, to nie jest, to w ogóle nie jest jakim game changer, to po prostu jest luz.
Z pewną nieśmiałością.
Są inne, ważniejsze sprawy, nie? Okej, ale wiesz co?
Mhm.
Nie dam ci teraz nic ad vocem zrobić, ani nawet rozwinąć myśli, bo musimy na dziś skończyć. Jutro będziemy kontynuować.
To wróćmy do tego tematu, bo ja tam ad vocem już chciałem znowu o weryfikacji powiedzieć coś.
Dobrze, bardzo dobrze. Dziękujemy za tą naszą wspólną rozmowę i słuchajcie, miłego dnia, no bo jakby dopiero jest po 9:00.
Miłego dnia.